Witam Was serdecznie, zupełnie w nowej formie i zupełnie w nowej scenerii. Ja nazywam się Sebastian Matyniak i mam przyjemność prowadzić pierwszy fragment naszego nagrania, pierwszy, pierwsze mikroszkolenie do platformy V O D, którą dla Was uruchamiamy. To szkolenie będzie dotyczyło kart T W I, w jaki sposób skutecznie je tworzyć. Do tej pory widzieliście mnie na sali szkoleniowej. Spotykaliśmy się na uczelni, spotykaliśmy się w różnych centrach konferencyjnych. Dzisiaj e, będziemy dla Was nagrywać filmy w miejscu wytwarzania, e, w miejscu, w miejscach, które są e, e, dobre czy dobrze obrazują dany proces. Dlatego dzisiaj także spotykamy się w firmie produkcyjnej. E, jak za mną widzicie e, stanowisko pracy, którego ta karta T W I dotyczy. Dlaczego w ogóle karta T W I? Pewnie wszyscy borykamy się z takim problemem, że albo na, w danym procesie, w danym procesie wytwarzamy zbyt wolno, czyli produktywność jest zbyt niska, bądź w danym procesie jest za dużo braków produkcyjnych, bądź jeszcze inaczej, w danym procesie wdrożenie nowego pracownika do pracy jest po prostu za długie. I teraz co zrobić w takich sytuacjach? Co zrobić, żeby to wdrożenie przebiegało stosunkowo szybko, żeby ilość pomyłek, które potem skutkują brakami produkcyjnymi, było, było, było jak najmniejsza, no i produktywność była na takim poziomie, którego oczekujecie. Między innymi służy do tego karta T W I. Ona różni się tym od instrukcji stanowiskowej, że tutaj mamy takie triki, wskazówki do tego, jak wykonać daną czynność, żeby nie popełniać błędów, żeby ona była szybka, żeby była sprawna. W każdej takiej karcie T W I mamy po pierwsze zdefiniowane takie główne kroki, czyli co musimy zrobić, czyli że przygotować stanowisko pracy do tego, żeby mógł na nim pracować, że założyć e, ramkę do ramy filtra zewnętrznego, że założyć kieszeń filtracyjną, ponieważ za mną produkują się filtry używane do filtracji powietrza w centralach wentylacyjnych, no to zakładamy kieszeń filtracyjną na ramkę wewnętrzną. I to są główne kroki. Następnie są wskazówki, czyli takie triki, jak to zrobić. Czyli na przykład, że tkanina filtracyjna powinna wystawać o pół centymetra ponad ramkę wewnętrzną, bo jeżeli nie będzie wystawała, to tym samym na tej maszynie Może się okazać, że niewystarczająco dobrze ją spniemy z drugą ramką, co spowoduje, że w centrali wentylacyjnej ta kieszeń po prostu wypadnie i filtr nie będzie spełniał swojej funkcjonalności. I do tego właśnie są przyczyny, aby wyjaśnić pracownikowi, dlaczego robimy to w taki, a nie w inny sposób. Dlaczego ta, ten materiał filtracyjny powinien wystawać o pół centymetra ponad ramkę wewnętrzną. I po prawej stronie mamy jeszcze zdjęcia. Zdjęcia, które powinny ilustrować, jak ten proces ma wyglądać. I teraz tak, zarówno dla głównych kroków, wskazówek, jak i przyczyn, e, powinniśmy zachować taką zasadę, nie więcej niż pięć wyrazów. Czasami w języku polskim trudno jest sformułować tak wskazówkę, czy tak przyczynę, aby nie przekroczyć tego limitu. Dlatego oczywiście no, czasami on przekroczony jest, chociażby tak jak w tym przypadku, ale starajmy się to robić, bo wtedy, jeżeli będziemy pisali prostym językiem, krótko i zwięźle, to dla każdego będzie to wystarczająco jasne i przejrzyste. I teraz, jak wdrażamy pracownika, korzystając z tego typu karty, to wdrażamy go krok po kroku. O niczym nie, on nie zapomni. Dobrze jest, jeżeli ta karta jest też na stanowisku pracy. Jak widzicie za mną, na tym filarze, tam jest właśnie ta sama karta T W I, na którą pracownik za każdym razem może zerknąć, ale ja go jestem w stanie wdrażać w oparciu o tą kartę. Jeżeli widzę, że z danego stanowiska pracy występuje sporo braków, czyli są popełniane jakieś błędy, to ja znowu e, swój instruktaż ponowny czy informację zwrotną e, mogę udzielić, wykorzystując tą kartę T W I. E, jeżeli dane stanowisko e, pracy nie dostarcza Wam wystarczającej ilości wyrobów gotowych, to też możecie zweryfikować sposób wytwarzania z tą kartą T W I, czy to się tak rzeczywiście dzieje, jak na tej karcie. I teraz, dlaczego tak ważne są te wskazówki? Te wskazówki bardzo często, tak jak mówiłem, nie są zamieszczane w instrukcjach stanowiskowych, a one są kluczowe, bo one nam mówią, w jaki sposób coś zrobić praktycznie. To jest taki trik, można powiedzieć. Czyli tak samo jak wykonujemy na przykład jakąś tabelę w Excelu, żeby uzyskać jakieś dane, to możemy to robić na zwykłej tabeli, a możemy to robić na tabeli przestawnej. I ta tabela przestawna, ta funkcjonalność jest tym trikiem. To znaczy trzeba ją znać, bo wtedy, kiedy ją znam, no to mogę tą samą operację wykonywać kilka razy szybciej, sprawniej i z mniejszą ilością błędów. Dlaczego przyczyna? Dlatego, że ktoś, kto jest odbiorcą tego na przykład szkolenia wstępnego bądź tej informacji zwrotnej, to taka osoba Uzyskuje przyczynę, po co to w ogóle ma być, uzasadnienie, dlaczego on w taki sposób, a nie inny ma postępować. Wyobraźcie sobie, to tak jak w takim prostym procesie, w którym żona mówi do męża, kochanie, wynieś śmieci. Ale on wtedy najczęściej odpowiada zaraz albo za chwilę, albo czemu ja? Jeżeli jednak ona powie, kochanie, proszę cię, wynieś śmieci, bo wrzuciłam tam kawałki ryby i za chwilę smród z tej ryby rozprzestrzeni się po całym naszym mieszkaniu, no to on wtedy zna przyczynę, dlaczego, yy, dlaczego teraz to trzeba zrobić. Jeżeli doda do tego, bo ja w tej chwili piekę dla ciebie ciasto, yy, które będziesz miał do kawy, no to tym samym zyskuje kolejne uzasadnienie, dlaczego akurat on powinien to wykonać. Ja zachęcam Was do stosowania kart T W I. One są bardzo prostym narzędziem, ale sprawdzającym się w praktyce. Tak jak powiedziałem, w tych trzech elementach głównych, czyli jeżeli spada Wam jakość pracy, czyli występuje zbyt dużo braków produkcyjnych, spada Wam produktywność albo występuje zbyt długi czas wytwarzania danego detalu, bądź też są jakieś problemy z B H P. To najlepiej wtedy odwołać się do kart T W I. I w karcie T W I to wszystkie te elementy e, powinny być zdefiniowane w taki sposób, aby z jednej strony produkować szybciej, z drugiej strony produkować bez braków, z trzeciej strony, aby szybko wdrażać pracownika, no i oczywiście robić to bezpiecznie. Ten dzisiejszy krótki film jest taką szybką zapowiedzią tego, w jaki sposób przez najbliższe dni będziemy pracowali, jakie filmy szkoleniowe będziemy Wam dostarczali na naszej nowej platformie V O D. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej o tym, gdzie możecie znaleźć te filmy, to zachęcam do śledzenia naszych profili BrainstormGroup na Facebooku, na LinkedInie, na Twitterze oraz naszego kanału na YouTubie oraz zaglądania na naszą stronę internetową. Wszędzie tam będziemy dawali instrukcje, będziemy dawali informacje, jakie filmy będziemy zamieszczali na naszej platformie V O D. Zachęcam Was także do tego, abyście dzielili się swoimi komentarzami, swoimi spostrzeżeniami, co my możemy zmieniać w tych filmach, jak je możemy modyfikować, aby były one dla Was bardziej użyteczne, abyście mogli z nich bardziej korzystać. Oczywiście, jeżeli ktoś także chciałby otrzymać tą konkretną kartę T W I jako przykład, to prosimy o komentarz. Wtedy dla wszystkich tych, którzy zamieszczą komentarz, wyślemy im w P D F-ie taką kartę, czy też w formie edytowalnej, abyście mogli z niej korzystać i wdrażać T W I w swoich organizacjach. Co prawda, samo wdrożenie T W I nie świadczy o tym, że zakład funkcjonuje według meto-, metodyki czy też filozofii LeanManagement, ale nie możemy powiedzieć, że ta filozofia istnieje w firmie, jeżeli T W I tam nie ma. To jest taki pierwszy krok, dlatego wszystkich Was zachęcam do wdrożenia kart T W I na Waszych stanowiskach pracy, w Waszych organizacjach. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych kolejnych filmów, kolejnych wideo szkoleń.